Siemanko, poniedziałek, zapraszamy Was na materiał tutaj, jak już postawiliśmy Ursusa 1201 na olbrzymich kołach. Myślę, że będziecie z tego zadowoleni. Słuchajcie, przypominam, że w tym roku chcielibyśmy, jeśli by się udało na tym kanale uzyskać 100 tysięcy subskrypcji. Rok temu walczyliśmy o 70 i się udało. W tym roku fajnie by było, gdyby ta stuwa wleciała, to by było takie dla nas bardzo miłe, dla całej ekipy tutaj Travi_Garage, która w tym roku no, zrealizowała bardzo dużo. Głównie Rafał oczywiście, no ale cała ekipa pomagała. Bizon wyjechał, skosił nam wszystkie pola praktycznie bezawaryjnie, zostało jeszcze tylko tam parę rzeczy w nim do założenia. Krystiana Ursus już odpala i już odpalił też również Ursus C350, którego Rafał tutaj prężnie przygotowuje właśnie po to, żeby na live'ie 27 grudnia nam ten Ursus odpalił i zaraz się zapytamy Rafała, czy jest taka szansa. Rafał?
Musi odpalić.
Musi odpalić. Jak Rafał mówi, że musi, Rafał zawsze wszystko jest generalnie tak chłodno mówi, ale skoro mówi, że musi odpalić, no to już widzę ten błysk w oku, że będzie gadał ten Ursus. I słuchajcie, ostatnio byli tutaj u nas widzowie, ponieważ bardzo chcieli takiego tuza właśnie, to jest dokładnie taki sam tuz, jak ma Adrian na przykład Joker u siebie w 60. Troszeczkę inna konstrukcja niż w Białej Perle, ale bardzo podobna. Rafał tu po prostu zrobił troszeczkę, można powiedzieć nawet lepiej niż w Białej Perle jest. I tego tuza zeskanowaliśmy i w sumie jakby ktoś z Was był zainteresowany, to mamy wypalonego jeszcze jednego. O, tutaj leży w częściach. Rama, tuz, wszystkie elementy potrzebne, tutaj te płaskowniki na górę, na dół. Także jakby ktoś z Was chciał, mówiłem, że cena 4900, ale pisaliście, że trochę drogo, także za 4,5. Jakby ktoś z Was chciał do swojego ciągnika takiego tuza, no to tylko wystarczy sobie wtedy ogarnąć te tutaj haki, no i jakieś siłowniki znaleźć i w domu sobie poskładać takie puzelki, a na pewno wszystko jest wykonane, no wiecie jak to Rafał robił, no to wiadomo, że super. No i co? Już pokazywaliśmy, ale tutaj zobaczcie, jak się prezentuje właśnie już Krystiana Ursus, już ma turbo założone, uszczeleczka już też tutaj jest. Także Rafał też zagada na live'ie?
O tak!
Także na live'ie będziemy przepalać Krystiana ciężką serię C350, no i Satio jeszcze przyjedzie tym 1201 i zobaczymy, czy nam się jeszcze starczy czasu, żeby Rafał tutaj wsadził tą pompę do Krystiana, zrobił taką tutaj, no taką przejścióweczkę i zobaczymy, czy ta pompa by się chciała zmieścić, bo jeszcze byłby plan, żeby odpalić właśnie tego Ursusa 1201 na tej pompie od Roberta, która jest w stanie podać nam paliwa na 500 koni spokojnie. I już też Daniel nam ogarnia takie turbo właśnie ze Scanii, a tutaj właśnie Mikołaj, który zajął się właśnie tym kolektorem razem ze swoją siostrą, Mikołaj wyprodukuje jeszcze jeden taki kolektor, dokładnie taki sam, bo jak kolektor był u nich, to sobie go tam pomierzyli. Dokładnie taki sam kolektor, żeby właśnie tutaj Satio na próbę, zobaczymy, ile ta turbina, ile ta pompa. Wiecie, ten Ursus do traktor pullingu to jest taki projekt, który będziemy sobie testować. Nie będziemy tam nic na razie malować i jakoś tam będziemy szli po prostu w moc. Koła już są, zresztą zaraz to zobaczycie w odcinku, także bez przedłużania pamiętajcie o subskrybowaniu. No i co, zapraszamy na nasz sklep. Słuchajcie, wleciały takie właśnie polary, różne zestawy takie świąteczne porobiłem w fajnych promocjach. No i cały czas mamy dostępne kalendarze. Także jak ktoś z Was ma ochotę, no to zapraszamy.
Jest zabezpieczenie zegar, dobijasz bieżnię, wkładasz wałek, drugi wałek i do tego, nie? Jest pewien myk.
Jak to pięknie posłuchać mądrego człowieka.
No mówisz, że od 19 to skrzynia nie podejdzie.
19 ma całkiem inny most.
Jak tam ci idzie?
Całkiem inną skrzynię.
To by trzeba było skrzynię z mostu.
Jezus, jak ty się wyginasz i te ruchy w tej pracy, o Jezu!
Tak, ale ja nie miałem z tym styczności. Różne są opinie, a nie chcę powielać jakichś tam głupot, bo...
Tyle nawalę, że braknie.
Następnym razem to we wiatrach przywieź to Dirku.
Wiem, że jak jest w
Trzeba by to obciąć.
Ucinaczki.
1934 jest inny blok, jest inny silnik, bo jest inny wał.
Tam, Adam, tam są.
A ciekawe, czy 19 ma tą samą, co ten największy ZTS 170.
Proszę.
Tak, to jest to samo.
To jest to samo.
Z tego, co jest mi wiadomo, to tak. No. To co, on już...
Ten na tej takiej kwadratowej masce, nie?
To nowy silikon jedzie już?
No. No mówię, następnym razem to Dirko we wiaderku przywieź.
Jak ketchup. <laughs> Co, śruby mamy? Też chyba w tym wyciętym, nie? Bańce? Tak? Nie? Bo tak zaczynaliśmy imprezę.
Nie no, tutaj chyba.
A nie, może i tak.
Tu są, bo nakrętki i ten, i śruby.
Kurwa, wyciśnij dzisiaj coś z tego?
Utnij jeszcze.
I utnij
Utnij, Paweł, jeszcze.
Albo
sobie jeszcze.
Nie, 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 bo ja tu chcę ładnie tak, żeby było.
nakrętkę. Ten plastik zdejmij i paluchę mieć.
O, paluszkiem.
Nie, utnij ten.
Jeszcze.
Dalej.
Chciałem, żeby było ładnie.
Jeszcze, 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 jeszcze. No.
I w dziurę. W los. W los, matka daj buzi.
Paweł nabiera doświadczenia.
O, ale ręka fachowca to teraz idzie.
Choć młody jest. Słuchaj, on tylko nauka, nauka, nauka na te granie na saksofonie, nauka, nauka, granie na saksofonie. To gdzie on miał się nauczyć?
Nauka, nauka, gdzie on miał się?
Internet miał daleko w centrum miasta, drzew nie było. Bo jakby było gdzieś na obrzeżach. Pawełek, jak ty
Co tam?
A mamy jeszcze jedną tubkę, czy nie?
w takim tempie, to Agata mu zaś, nie?
Bo by można drugą stronę już jechać.
Dobrze mu idzie.
Dobra, starczy już tego, nie spuszczaj się aż tak nad tym.
Dobra, uszczelka.
Uszczeleczka.
Uszczeleczka by można na skrzynię, bo są tu lejki.
No i smaruj tu też. A to się kameruje. Ty, ale to pójdzie online.
To kamerowane jest.
O Boże. To jak mam 14 tysięcy subskrybentów, to mogę mieć 4.
A tu pak stuwa.
Nie no, tak nie. Małymi kroczkami. Ale już się uczę od Pinkiego, żebrze o te.
Trzeba wspomnieć o zrzutce do ciebie, no nie?
Tata.
Ale co, jak się wspomina, to jednak przychodzą, nie? A jak się nie wspomina...
O! Widać, że wszędzie we dwóch jeżdżą.
Czekaj, góra trochę.
Do góry?
A to? To musi iść do góry też, tak?
Nie, pod właśnie.
Pod.
Dawaj, a ty tam.
Czekaj. Trochę na...
Daj mi ten, dawaj
Trochę
Czekaj, trochę
mi.
ładnie do przodu trochę.
przejadę.
O!
Ale wchodzi pięknie. O Jezus, ale...
No poczekaj. Wtedy też do czasu trochę.
Poślinił.
Teraz co mamy?
Teraz mamy...
Śrubę! Nie pasuje. Tam breszką do góry skrzynia z tamtej strony.
Ale breszką?
Tak.
Czy tym?
Do góry z tamtej strony. No.
O.
O, dobra, dobra i teraz? Tylko do góry trochę paleciaka jeszcze.
Do góry paleciak.
Jeszcze, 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 jeszcze. No, dobra.
Jezus, jak to wchodzi.
Skrzynia pośrednio, bezpośrednia.
Trzeba by czymś kręcić teraz.
To dawaj, odpalimy go.
Wlazło jak za moim pierwszym razem i teraz to samo.
Czekaj, bieg by trzeba było wrzucić, no nie?
Nie, tam trzeba włożyć breszkę i kręcić silnikiem.
A, widziałeś?
O! O!
Adamowi nie musisz mówić, co on ma robić.
No.
No.
No, ja to tylko taki od zamiatania, od mycia, no.
Teraz niżej, wyżej i jeszcze musi wejść. Ale teraz nie, poczekaj, teraz to łożysko oporowe nie wchodzi. Ja łożysko walec to jest.
Wałek nie wchodzi.
Tu trzeba kręcić, tylko gdzie jest ta breszka.
A opuść trochę, na przykład.
O Jezus, ale to...
Dobra, dawaj teraz do góry.
Albo śruby. Gdzie jest ta brecha czarna?
Co? Nie, no równo idzie. Góra dół. Już śruba prawie.
Nie, nie, nie.
Bo zjedzie. Ty, a do kobyłek nie doszło?
Nie, to był.
Nie.
Nie.
Gdzie macie tą wygiętą breszkę?
Tu mam, ja podtrzymuję.
No to poproszę ją. Pogięli mi breszkę.
Adam, próbuj.
No zapięty jest bieg?
A opuść. Kawałek. Dobra. I teraz?
No to już śruba prawie.
A jeszcze opuść lekko. Dobra.
Za bardzo.
Trochę za bardzo.
Do góry, śruby i zobaczymy, co będzie się działo.
O.
O! O!
O, i kręci się to nawet.
Dobra. Już nie kręć.
Bo się odpali jeszcze.
O! Ale tu widzę krew. To nie moja.
Dobra, podjeżdżamy.
Krwawić to będą uszy, jak się go odpali. Na tej pompie.
Dobra, teraz trzeba by było wrzucić na te palety.
Moc cię wrzuci?
Nie no, czekaj, niech skręci.
Wiesz co, jak skręcimy, to może przełoży się kobyłki tutaj, tak?
Gdzie jest ta długa śruba?
Ile ma...
Następna?
Dobra, powiedzcie mi jedną rzecz. Ile udźwigu ma...
Na najkrótszym ma 2 tony, nie?
No to podjeżdżamy pod tego, pod ten i sobie luźno i pracujemy.
Dobra, te dwie przykręcamy i wyjazd.
U was też tak ciężko idzie?
Nie, my się jeszcze takiego nie dorobiliśmy.
Co, żurawia?
No.
No właśnie ostatnio pomyślałem. One nie są drogie, kurde.
Czasem by się przydał, nie?
Dobra.
Dobra, dobra. O, widziałeś? Patrz.
Dawid? A weź tą lampę odstaw.
Dobra, pokręć.
Teraz co?
Świeci na tym? Nie siedzi.
Ty, to teraz wezmę kobyłki na tył, co?
O, teraz!
Era, włożyłem!
Jezus, ty jak włożysz to idzie.
To same jaja.
<laughs>
To z przodu się WOM zrobił. <laughs>
No, zakładało się wam kiedyś.
Zobaczymy, jak wymierzyłeś śruby.
No, pod stare.
No stare były 14.
M14 razy 60.
Patryk ostatnio brał kobyłkę jedną.
To się przełoży tam od tyłu.
Gdzie on ją odłoży?
Daj.
Dobra, trzeba go podnieść trochę teraz.
Podziel się chociaż coś.
I przełożyć te kobyłki, bo no zwolnić mogą.
Podnieś. Albo nie, no, poczekaj, jeszcze nie. Na dole złapiemy.
To ten, jak się będę wybierał na Tomisławice, to wezmę ten obudowę. Wrzucę na paletce.
No i tak tego żurawia trzeba tu.
I co, podnieść? Jeszcze trochę?
Nie.
Złapałeś?
Złapałam.
Grzechotka i 22.
24!
4.
24, przepraszam.
Nowy typ!
16, tak.
Ja tam płaskie lubię.
Zmieniliśmy na nowy typ.
Śruby? Nie, bez przedłużki.
W sensie, że długa ta.
Dobra. Tutaj Michał w zwolnicy co się dzieje?
Się składa.
Nowy uszczelniacz?
Cały czas, namiętnie.
Chujowe są strasznie, nie?
A tutaj już mamy tą zwolnicę założoną,
Jeszcze wbijam te torksy 12.
ale nam się ukręciła tutaj jedna śruba, także Rafał rozwierca.
Bo jak, wiesz, nie, bo jak puchnie, to ono rozpycha tą śrubę i chuja się zrobi, nie?
Mhm. Dobra, aha, i na to klucz.
Wiesz co, to wbijasz sobie?
Dobra, młotka. Tam jest. Mam.
Małymi tymi.
Kruczkami do przodu.
Idę spawę.
Ja tymi małymi rozkręcę.
Także nabraliśmy rozpędu.
No, śrubę złapał. Dobre, co?
No.
22, 24. Muszę też z wurta, tylko muszę wiertła pokupować, bo już są ten.
Wurta?
Muszę też kompletować. Wiesz co, bo ja się męczyłem tymi wykrętakami takimi zwykłymi i to nie szło, pękają i jak pęknie ci w śrubie wykrętak.
Pękają albo coś, nie? Albo spuchnie ci i ten.
No a te są naprawdę dobre, tylko że cholernie drogie te z wurta są.
A uszczelka gdzie jest?
Co jest tam?
Coś za coś, nie?
No trzeba jakieś zestawy naprawcze ogarnąć.
No ale jak się dużo takich tych, to oszczędzam masę czasu.
No poszło sprawnie, nie?
Z tyłu czego?
Wiesz co, Adam, zaraz tą.
Tu się nam jedna podkładka rozeszła.
A my się Adam, dzisiaj jeszcze męczyć, a my już wykręciliśmy.
Dużo nie będzie trzeba znaleźć.
Dzisiaj dużo nie brakuje.
No i wlatują małe kółka.
To są takie na próbę na razie, na 200 koni.
Później pójdą do przodu.
Będzie monster truck.
Jakby ktoś się pytał, to jest opona 12,4 na 28 od C330.
Jak już będzie nalewaczka, to nie ważne pytanie.
Wiesz co, tą kobyłkę będzie trzeba rozsunąć albo kołek jakiś podłożyć.
A rozstaw otworów pasuje?
Nie. Idzie do góry w ogóle?
Kołek się rozszedł.
Weźcie tu może po kolei z jednej i z drugiej strony dać.
Ale jak? Ale co ci to da, jak my tam czołki to zabijemy? W Polsce?
One tak na ciasno nie są.
A idzie w ogóle do góry?
Jak nie, to można kołek, kurde, tego.
Pytanie, czy starczy lewarka, nie?
Fajnie starczy.
I do góry.
Jeszcze trochę.
Blechę? Jest.
Dobra, czekaj.
Jeszcze to.
Którą? Tą, dobrze.
Breszkę mamy?
Jest, mam tu.
Trzeba przekręcić trochę, nie?
No by trzeba było jeszcze poderwać chyba, czy ją trochę jeszcze.
Jeszcze przekręcić. Jeszcze przekręcić. O, dobra. I do góry jeszcze, nie?
No, jeszcze do góry.
Jeszcze ciutko.
Daj no tu lewa, to
Dobra, napychaj to koło. Nawet po skosie na razie. Dobra.
Za wysoko chyba.
Dobra, dobra.
Chodzi.
Żeby się dało na śrubę. Dobra, nakrętka.
Dobra.
Pasuje rozstaw.
Nakrętka.
Będzie.
Znaczy od tamtego są, tam na wózku są.
A nie, tam jest. Po wychodzie jest.
No ciekawe, czy teraz kurwa tamta strona nie idzie. Tak, tamta strona idzie.
Dobra, nie, Rafał. Poczekaj, Rafał. Bo to...
Breszką koło.
Dokręcić górną szpilkę.
Daj mi długą breszkę tu.
Breszką. Breszkę.
Dobra, szykuję.
Postarajcie się teraz tak podjechać, żeby bez budowania było.
Bez ciśnienia. Teraz chyba.
Czekaj, bo porysuję się.
Dobra, to telefon zostawimy tu, a ja trzeba przekręcić raptem, tak?
No koniecznie.
Konieczna.
Prawie by było.
Nie wiem, czy wyżej, czy niżej.
Sprawdźcie jedną szpilką. I tu pasuje prawie.
Trzeba opuścić ciągnik.
Dobra, opuszczacie, tak? Odchylcie koło kawałek.
Poczekaj.
Teraz na dół trzeba.
Niżej.
Ciutko. Ale siadło teraz.
Kurwa!
Panie, kurwa.
Człowiek.
Dobra.
No i chyba ja.
Dobra. Koła na wstępne próby na 500 koni są. Michał, jak to skomentujesz?
Brak mi słów.
Twórcy Ursusa.
Mogliby się uczyć od niektórych.
<laughs> Aż się tu tlenu mało zrobiło.
A tam ważne, że po górze jest.
Ale jak patrzy w dół, jakby normalnie się zakopał, jakby zarżnął.
To tu teraz kurde doleję skrzyni. Będzie ciekawe.
Czemu?
Bo wszystko będzie pływać tu. Gdzie trzeba mu więcej oleju.
Ale te koła to żebyście do nas przyjechali, to już chyba trzeba naprzód większe, nie? No nie przyjedzie tak, co, Rafał?
Trzeba kabinę przymierzyć.
Ale nie ogólnie, że tak patrzy.
To takiego kolażówki się tak sobie.
Trochę... <laughs> No te są od szosowej kolarzówki, no. Muszą być bardziej trekkingowe takie. Kurde, blade.
Dobrze będzie, nie?
To taka 650 do Krystiana to już będzie petarda, nie?
O.
Nie, 710 to było za dużo, nie? Nie, to jest...
710?
No był taki plan przez moment.
Nie, nie wszedł chyba teraz.
Do Krystiana?
Na szerokie wejdzie?
To do środka.
Coś pięknego. Tak powinny wychodzić oryginalnie.
Nie wiem, ja to bym jeszcze spróbował. 10 minut i jest wrzucona taka.
No to wyjazd samochodami.
Tak, szybko i...
Rafał zarządził, że przymierzamy kabinę. Wyjeżdżamy samochodami.
<laughs> Trzymaj to.
To będzie szybka akcja. Tu pasy już są, ładowarka.
Trzymaj to.
Szefo! Szefo, wrzucamy kabinę.
On ma takie wielkie baloniki, nie?
Igor miał właśnie, no bo on w 40 miał, nie?
Ale jeszcze większe chyba niż to na pewno, nie?
Jeszcze może?
To trzeba się go zapytać. Co on tam miał. Czy nie są wyższe czasem?
Ale podoba mi się, że nie ma z tyłu podnośnika. Podnośnik to psuje wygląd ogólnie. Fajnie to wygląda, tak do... Się podoba, tak motosportowo. Poduchy w drugą stronę. Jedzie ładowarka.
Jedzie. Nawet dobrą pozycję przybrała.
A. Uważaj na górę, nie? Tam.
Widzę, widzę, widzę.
Ładuje tak.
No nie da się tym kombajnem.
Dobra.
Komu się Ale chciałem go trochę do przodu popchajcie. Zajebie.
Wysoko, co?
Wysoko jest.
Ale podoba mi się. <laughs> Weź tam, Rafał, zobacz, jak to wygląda. Ten pas. Wyciągnij, daj mi go.
Ale Rafał, teraz te kółka z przodu są za małe.
Trochę karykatura jest, ale będą większe koła z przodu, maska przyjdzie, to będzie pięknie.
Nie, super jest.
Nie?
Pewnie. Silnik się mały zrobił. <laughs>
On będzie dobry.
Nie, może jakby jakieś balonówki większe za...
Robert myślę, że jest z nas dumny, wiesz, Dawid?
Jak my podniesiemy kabinę na tulejkach trochę, to nie będzie pasowało tamten niby kokpit z tym. Ale to też nie będzie liniowo, nie?
Ten. Robert, jak oglądasz, to daj znać w komentarzu, czy jesteś z nas dumny. Staraliśmy się.
Można trochę.
Tu to, Dawid, to trzeba wyrzucić i tylko zegar od doładowania założyć taki wielki i nic więcej. I obrotomierz. I nic więcej.
Gaz ręczny.
I taką kontrolkę, że już turbo jest rozpędzone, wtedy zielona się zapala i ogień. Dobra, kończymy odcinek. Szef zadowolony.
Poszło pięknie.
Poszło pięknie, tak się Ursus prezentuje. No wygląda tak jak chcieliśmy. Troszeczkę błotniki trzeba przemodelować. Tutaj poduszki jeszcze odwrócić i kabina siądzie.